I nie wpuszczają nas, nie wiemy, dlaczego nie możemy wejść na tą ulicę, ale nie poddamy się, są jeszcze z drugiej strony, zobaczymy, a jak nie, to jutro. Cześć. Znaleźliśmy zajebistą... Jeszcze raz. Cześć. Znaleźliśmy bardzo fajną kawiarnię. Jest trochę gorzej niż w Krakowie, ale w podobnym <laughs> klimacie. Za chwilę wam pokażemy.
We came here yesterday.
Tak wyglądają, słuchajcie, chodniki w Hanoi, że jest wszędzie pełno skuterów i musimy iść po prostu ulicą, bo nie ma jak iść po chodniku. I tak jest w dużej części Hanoi, jak się przemieszczasz pieszo, że po prostu wszędzie są skutery. Parę słów o Hanoi. Hanoi jest stolicą Wietnamu i jest drugim miastem pod względem wielkości. Jego populacja liczy 4 miliony osób. Także tak. I może
Ogromne.
za dnia jest tutaj no po prostu multum ludzi. No to miasto po prostu żyje, mamy wrażenie, 24 na dobę, bo po wczorajszym pierwszym dniu odnosimy wrażenie, że gdy tylko zapada zmierzch, jest tutaj jeszcze więcej wiary niż za dnia, słuchajcie. Co jest fajne, bo można zobaczyć, jak ludzie tutaj faktycznie żyją, jak spędzają czas, jak się bawią, jak się radują, jak spędzają czas z rodziną, z przyjaciółmi. Jeżeli chodzi o Wietnam, to część północną za dużo nie będziemy części północnej zwiedzać z racji tego, że jest tutaj dużo chłodniej niż na południu kraju. A niestety nie jesteśmy przygotowani na podróżowanie w części północnej, w części górzystej, bo tutaj teraz w części północnej Głębiej w górach jest 9 stopni, a my niestety no, nie mamy żadnych ciuchów na po prostu eksplorowanie gór. Dlatego wybraliśmy tylko parę miejsc na północy, gdzie jest jeszcze w miarę ciepło. Jak w Hanoi jest 20 stopni, jest pochmurno, ale jeszcze jest ok. A później będziemy śmigać sobie w dół kraju pomalutku, miejsce po miejscu, żeby wam pokazać, jak tutaj jest.
Będziemy znowu jeść tą pyszną zupkę.
Zupa pho naprawdę robi tutaj furorę, ona jest przepyszna. Że jeszcze nic nas nie potrąciło, to chyba mamy jakieś naprawdę tu szczęście. Chociaż żadnych wypadków nie widzieliśmy, szczerze mówiąc, kolizji. Bardzo płynnie ci ludzie funkcjonują na ulicach, jak rzeka trochę żyje swoim życiem, ale wygląda strasznie momentami, <laughs> naprawdę.
Dziś mamy dzień organizacyjny, bo został nam ostatni dzień w Hanoi. Jutro od samego rana jedziemy busikiem do Halong Bay na 3 dni. Załatwiliśmy już sobie bilecik na busika, a teraz tutaj chodzimy sobie po straganach i patrzymy, jak ludzie tutaj żyją. Tak właśnie to wygląda, patrzcie. Możecie sobie popatrzeć razem z nami.
To jest...
Można kupić spodenki, spodnie, bluzy, wszystko. Jest to miasto podrób. Po prostu każdą markę możesz kupić. Jeden do jednego dosłownie. No i oczywiście dużo straganów z jedzeniem, z warzywami, z wysuszonymi rybkami. No i oczywiście trzeba uważać na skutery, bo ich jest tutaj naprawdę pełno wszędzie. Trzeba mieć się na baczności. W porównaniu do innych krajów azjatyckich, to trzeba przyznać, że warzywa, owoce i warzywa na straganach są mega drogie. Tak mogę porównanie dać, że na Bali za dragon fruit płaciliśmy jakieś 30-40 pensów, a tutaj jeden dragon fruit kosztuje prawie 2 funty. Czyli różnica jest przeogromna. Czyli wychodzi też na to, że za jeden owoc, na przykład dragon fruita, zapłacisz mniej więcej tyle samo, co za obiad w restauracji. Taka jest różnica co do Tajlandii i Bali.
Najlepsze w tym wszystkim jest też to, że taniej jest kupić w restauracji czy w miejscu, gdzie robią właśnie świeżo wyciskane soki, taniej jest kupić świeżo wyciskany sok czy jakiegoś szejka właśnie, niż kupić po prostu owoce. Tak to wygląda tutaj. Zaczyna się zakupowy haj i raj i wszystko jedno. I wszystko. Słuchajcie, zaczyna się zakupowy raj. Zobaczcie sami. Możecie kupić tutaj wszystko. Od rzeczy domowych do kuchni, sprzęt, po rzeczy spożywcze. Wszystko, wszystko, po prostu wszystko. No tu już jest koniec. Ale żeś dał. Mówiłem, że to nie tu.
To idziemy tam obok.
No już, już idziemy.